Zapytany o godzinę pan Sławomir Kowalewski może mieć problem z odpowiedzią, bo jak tu dokładnie określić czas, gdy ma się prawie 1000 zegarów? I nie dość, że inaczej wskazują czas, to mechanizmy wydają różne dźwięki, od cykania poprzez wybijanie godzin do odgłosów kukułki.
To jest muzyka dla ucha mego. One kukają, stukają, nie budzą mnie po prostu. Się przyzwyczajam. Nawet sąsiadka moja. Kiedyś takie miałem duże nakręcane. Jak mi się nie chciało nakręcić, to ona przychodziła z pretensjami, czemu nie nakręcasz, bo on tak ładnie dzwoni, ja nie słyszę przez ścianę.
Wszystkie zegary były remontowane przez pana Sławomira. Gdy tylko zobaczy u znajomych stary, zepsuty zegar, natychmiast przynosi go do domu i naprawia. Często z dwóch, trzech powstaje jeden sprawny. Ełczanin wcale nie jest z zawodu zegarmistrzem. Pracował w kopalni, potem był pracownikiem służby więziennej.
Pierwszego zawodu to kowalstwa się uczyłem, jak na ironię. No i teraz się śmieję, mówię, mam przecinak młotki, czasami uda się zegarek naprawić.
Ale sama naprawa mechanizmów przestała wystarczać. Konstruktor zaczął łączyć zegary z lampkami. Siedzi godzinami w warsztacie i kombinuje.
Ale to jeszcze nie wiem, jak to się zakończy. Po prostu.
Na początku sam nie wie, co wyjdzie. Efektem takich przemyśleń i pracy jest pół tysiąca lampek wypełniających dom mężczyzny. A są one naprawdę wymyślne. Widać tu rękę racjonalizatora.
Każdy ma jakiegoś kotka swego, czy jak to inaczej można nazwać. No znajomi mówią, o kurczę, zbiera starocie, śmiecie, byle co. Ja słuchaj, no mnie to cieszy. Jeśli komuś się nie podoba, to nie musisz oglądać. Kurczę. No każdy, ja uważam, że każdy jakieś zainteresowanie ma, powinien mieć bynajmniej.
Swoje produkty pan Sławomir rozprowadza wśród znajomych, często wypisuje dedykację. Chętnie jednak nawiązałby kontakty z takimi hobbystami jak on. Chodzi o wymianę.
Nie ma możliwości, żeby to wywieźć na rynek. Trzeba by chyba tira, kurczę, wynająć, jakieś, ja wiem, kartony pakować. Z tego do worka się nie da wrzucić.
W mieszkaniu Ełczanina przybywa więc nowych konstrukcji i chociaż jest tu sporo miejsca, to wkrótce może go zabraknąć.